Od czego zależy, gdzie za rok, 3, 5 będzie Twój zespół, a Ty razem z nim? Przede wszystkim zależy od tego, jak skutecznym i sprawnym będziesz liderem. Z tej strony Lechosław Chalecki, a materiał ten nagrywam, ponieważ chcę Cię zaprosić jako obecnego lub przyszłego absolwenta Praktycznej Akademii Lidera na zjazd. Ale zanim o tym, to kilka słów, dlaczego temat bycia skutecznym liderem w dzisiejszych czasach jest tak ważny. Aby Twoi pracownicy na jesieni nie musieli iść zbierać chrust do lasu, tylko mogli skutecznie i efektywnie realizować cele Twojej firmy i aby ten rynek, który jest wokół nas, zapewniał nam cały czas ciągłość prowadzenia działalności gospodarczej, to rzeczywiście dzisiaj lider musi być bardziej skuteczny niż kiedykolwiek dotąd. Jeżeli spotkasz się z innymi liderami, menadżerami, dyrektorami, wymienisz się swoim doświadczeniem, to z całą pewnością da Tobie to już pozytywnego kopa do tego, aby podjąć właściwe działania. Ja się również podzielę swoim doświadczeniem, dostaniesz pigułkę taką dobrą, merytoryczną, jak do tych czasów się przygotować, jak rozmawiać z ludźmi i jak skuteczniej nimi zarządzać. 24 sierpnia o godzinie 18 w hotelu Traugutta bardzo wielu ciekawych ludzi, liderów, absolwentów Praktycznej Akademii Lidera, którzy ukończyli ten kurs, a jest ich ponad 200, plus osoby, które są zainteresowane, mają szansę spotkać się w jednym miejscu. Czy Ty będziesz jedną z tych osób, zależy tylko i wyłącznie od Ciebie. W opisie tego materiału wideo znajdziesz link do rejestracji. Koszt, który pobieramy, jest związany tylko i wyłącznie z kosztem logistycznym, czyli z opłatą za Twój talerzyk podczas kolacji, którą wspólnie też będziemy chcieli zjeść. Jeżeli masz jakieś pytania, to na stronie rejestracyjnej też będzie numer telefonu do dziewczyn z mego biura. Możesz zadzwonić, wypytać o wszystko. Gwarantuję Ci, że odpowiedzą na każde pytanie. Jeżeli nie od razu, to znajdą odpowiedź i wrócą z nią do Ciebie niezwłocznie. Dzięki, zapraszam. Wierzę, że z fajnymi ludźmi spotkamy się 24 sierpnia na zjeździe obecnych i przyszłych absolwentów Praktycznej Akademii Lidera. Trzymaj się zdrowo.